Rekordowa ilość uczestników wzięła udział w tegorocznym turnieju karate zorganizowanym z okazji Dnia Dziecka przez Ostrowski Klub Kyokushinkai. Nikt się nie spodziewał, że w tej imprezie, a była to już czwarta edycja zawodów, wystartuje aż dwustu trzydziestu karateków z trzynastu klubów. Przyjechały reprezentacje Augustowa, Dobrego Miasta, Józefowa, Konstancina, Łomży, Mińska Mazowieckiego, Ostrołęki, Otwocka, Przasnysza, Radzymina, warszawskich Bielan oraz Broku. Tym razem była to grupa o sto osób większa niż w ubiegłym roku, a w historii wszystkich ostrowskich imprez z udziałem karateków był to z pewnością największy turniej karate. Hala Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji dosłownie pękała w szwach. Na szczęście dzięki sprawnym działaniom instruktorów Radosława Grabowskiego i Tomasza Marcjaniaka wszystko poszło gładko.
Zawody otworzył uroczyście w samo południe sekretarz miasta Tomasz Skibicki. Podczas turnieju stoczono ponad dwieście pojedynków w szesnastu kategoriach wiekowych i wagowych. W ten oto sposób kameralna impreza z okazji Dnia Dziecka przerodziła się w poważne zawody, w których startowali najlepsi karatecy z Mazowsza i Podlasia, wśród nich finaliści Mistrzostw Polski. W opinii organizatorów poziom walk stał na bardzo wysokim poziomie. Zawodnicy Ostrowskiego Klubu zajęli trzy medalowe miejsca. Srebro wywalczył Karol Kuczyński, brązowe medale zdobyli Malwina Laskowska i Michał Bołtryk. Głównymi organizatorami turnieju był Ostrowski Klub Karate Kyokushinkai oraz Ostrowski Mosir.